Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Maxa, bo ja zawsze gram na Maxa. <laughs> W tym odcinku będziemy testowali, kurczę, farmacy coś. Jakoś taką aptekę, ale zaraz poczekajcie, ja tylko zobaczę, czy... Nie, w ogóle nie jestem zarejestrowany. Wydaje mi się, że to jest nowość. Ja tego wcześniej nie widziałem, a jeżeli to nie jest nowość, to wybaczcie, ale to przyszedł w każdym bądź razie czas Quick Farm, żeby w końcu zarabiać. Dobra, ale jak tu wejść? Jestem. O, tutaj się wchodzi. Naciśnij E, aby rozpocząć dostawę zaopatrzenia medycznego. Kurczę, no nie robiłem tych dostaw. Potrzebuję kurierów do rozwiezienia zaopatrzenia medycznego. 5 serii dostaw, aby odblokować dodatkową nagrodę. Okej. Czyli nowy członek Low Fist. Czekajcie, przeczytamy to. Który gra na Kazo, stracił dech w piersiach tuż przed piątą trasą koncertową. Tylko nasze wyjątkowe inhalatory będą w stanie udrożnić jego schorowane płuca. Miejscem dostawy jest Centrum Medyczne Los Santos. Jego zgon można opóźnić, ale nie naszą zapłatę. <laughs> Haha, dobra, okej. Co to jest za furka? Podoba mi się. Dobra, no to jedziemy. No zaopatrzenie jest pełne. Wypłata 5000, a czas 3 minuty. Aha, dobra. No to jedziemy szybko. Szybko to załatwić. Uwaga! Pilna dostawa. Pilne zaopatrzenie robię. Inhalatorów. O, tak jak w wiadomości, którą dostałem, oby klient wytrzymał do dostawy, bo zapłaty nie dostaniemy. <laughs> Dobra, jedziemy. Nie, podoba mi się te auto. W ogóle ostatnio jechałem tym nowym Karinem z aktualizacji. A, to jest do szpitala dostawa. To fajnie, fajnie zasuwa te nowe. Dobra, jestem.
O kurcze, patrzcie. Walizeczka. Wydaje mi się, że nie było czegoś takiego. Dobra, pierwszą dostawę zrobiliśmy. A, no to tak... Okej, dobra. Jedziemy z kolejnym. Szkoda, że nie ma tych, nie ma syren. Wiecie, to by prościej by się jeździło. Robimy drugą dostawę. Chcę zrobić 5 dostaw, aby odblokować dodatkową nagrodę. Nie wiem, jaka to będzie nagroda i o jakiej wartości. Uwaga! Ale 25 koła zarobimy z tych dostaw, o ile się nigdzie nie rozbiję przy okazji, bo ja nie potrafię jeździć w GTA. O kurde, a ten to ja nie wiem, co ten bot robił. Tam, nie ten, co skręcał, tylko tamten drugi, co niby chciał skręcić, a nie skręcił. Dobra, jesteśmy. Dostawa do kasyna. Aha, ktoś pewnie w apartamencie zgonuje. Już inhalatory dostarczam. Bardzo proszę. Dobra. Uratowany kolejny klient. A, dobra, tutaj jest za 7,5. Tutaj szybko jeszcze przeczytamy. Myszka mi się trzęsie. Pani Phillips zniknęła i okazało się, że ośrodek medyczny Dbaj ma z nią problem. Policja nic nie robi. Nie możemy jej aresztować, ale możemy uzupełnić jej zapasy de la Domolu, którego tak usilnie pragnie. Okej, no to... Ja pierdzielę, 9 kilometrów? Kurczę bela, no to ja już wiem, dlaczego o 2,5 tysiąca jest wyższa wypłata. Okej, widzimy się już za moment na miejscu. No okej, udało mi się w nic po drodze nie walnąć, więc jedź, więc ta wypłata będzie taka, jaka jest i... Aha, tu jest jakiś parking chyba. Tak, i w tym momencie właśnie kończymy trzecią dostawę. Udało się, fajnie, mam, tylko że jest mały problem. Ja jestem w Paleto. No właśnie. Czyli znowu pewnie czeka mnie daleka droga.
Połowa za nami. Następnym miejscem jest Centrum Medyczne Mount Zonah. Cała zgraja fitnessowych influencerów ze Snapmatica i przygasłych gwiazdeczek Vinewood osiągnęła krytyczne poziomy lęku. Kilka dawek przeciwnerwicowego aerozolu do nosa zrobi co trzeba, okej. I znowu kolejne 10... Mało brakowało, 10 kilometrów. Nie podoba mi się, że tak daleko trzeba jeździć i to za marne 7,5 tysiąca. Mogliby chociaż dychę dać za to, to by się przynajmniej mi paliwo <laughs> zwróciło. Widzimy się za moment. Dobra, dojeżdżamy już do czwartego... O kurde, do czwartego punktu dostawy. Udało mi się ponownie w nic nie wjechać, nie uszkodzić zaopatrzenia i tym... Ja pierdzielę, jak mało brakowało. I tym samym właśnie nie zmienić kwoty wypłaty, bo tak mi się wydaje, że jakbyśmy w coś przywalili, to kwota wypłaty byłaby znacznie niższa. O, kolejny szpital. Hej, ja tu nigdy nie byłem, cholipka. Dobra. Mikro... Dobra. I mam nadzieję, że piąta... Gdzie jest samochód? Piąta dostawa będzie zupełnie bliżej. 2,65, ale chciałbym przeczytać. Co za prędkość! Niemalże czujemy swąd palonej gumy. Albo po prostu jedziesz z przesyłką, której chce szpital SF Jakre. To towar jedynie dla beznadziejnie bogatych, znudzonych ćpunów. Przekaż co trzeba i jedź dalej. Aha, i ćpunów. Ja zrozumiałem, że beznadziejnie bogatych, znudzonych ćpunów, a tu i ćpunów. Ups, dobra, no to lecimy. Lecimy z piątą dostawą i przypomnę, że po tej piątej dostawie powinniśmy dostać według Rockstara ekskluzywną nagrodę. Ciekawe, jaka to będzie nagroda, o jakiej wartości.
Czy może po prostu to będzie tylko malowanie, które się znajduje na tym samochodzie. No, trochę bym się wpienił. Ale znając życie, tak może być. Chociaż co ja wiem, może nie być, kurczę. Dobra, zobaczymy zaraz. To jest niecałe 1,5 kilometra, no, albo już w ogóle prawie kilometr. Jakoś to szybko leci, na szczęście. I piąta dostawa będzie już za moment. Czyli ekskluzywna nagroda już jest coraz bliżej, coraz bardziej na wyciągnięcie ręki. Dobra. Nie chcę. Też Cardin to był. Aha, przejechałem się, zapatrzyłem na furę. Brzydką, ale... Kolejny szpital, nie? Tak, tutaj to byłem, bo tu jest taka misja chyba przygotowawcza i tam Maverick jest policyjny na dachu. Ta misja jest ze złomu. Dobra. Aha, zarobiliśmy 30 koła. Przytrzymać F trzeba. Dobrze. 30 tysięcy zarobiliśmy. A gdzie jest ta nagroda ekskluzywna? Halo? Nie teraz, Martin. Ej, no wiecie co? Miałem dostać jakąś nagrodę, a nie dostałem. Halo. Oj. Może wiadomości. Nie wiem. No chyba... Poczekajcie, chyba nic nie dostałem, kurczę, dane. Dialog, powiadomienia. Otrzymana płatność, łączny zarobek 30 tysięcy. Dostaw 5. Ale numer, dobra. Odwiedź placówkę, aby rozpocząć dostawę zaopatrzenia. Dobrze, potrzebuję... O. Ukończ pomyślnie 5 serii dostaw, aby odblokować dodatkową nagrodę.
I nic nie dostałem. Może jakoś później dostanę, ale... Ukończyłem pomyślnie 5 dostaw i nie dostałem nic. Kurde, dobra, to nic. To byłoby na tyle w takim razie. Fajnie było pobawić się w kuriera i to przede wszystkim taką szybko, fajną furą. A my widzimy się już w... Wjechałem pod prąd. A my widzimy się już w kolejnym odcinku na moim kanale Maxa, który się pojawi. Także jeżeli wam się podobał filmik, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subika i kliknijcie w dzwoneczek. Na razie trzymajcie się, cześć.